Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiem, że dawno mnie nie było. Kto tęsknił, zostawia łapkę w górę pod filmem. Kto nie tęsknił, to też zostawia łapkę w górę pod filmem. No dziś dla was nagrywam, bo chcę wam przypomnieć o jednej ważnej rzeczy, która przypada na 11 lipca. Jeśli jesteście ciekawi, to ja was oczywiście serdecznie zapraszam. Jak wiemy, Polacy lubią wszelkie obchody i rocznice. Ja też lubię. I dobrze. Uważam, że dbanie o pamięć i uczenie młodych ludzi, młodych pokoleń, młodszych pokoleń i przypominanie im o tym, co się działo, jest bardzo ważne. Teraz 11 lipca obchodzimy pamięć ofiar wołyńskiej. I nie wiem, czy wiecie, ale nie za bardzo wolno o tym mówić na Facebooku, bo strony weryfikacyjne traktują to jako mowę nienawiści do kraju na U. Pamiętacie te cenzury covidowe? No to teraz przechodzimy przez kolejne. I nie wolno jest nam mówić, co myślimy na dany temat. W ogóle nie wolno nam mówić, co my myślimy na ten konkretny temat. A czego my oczekujemy jako Polacy od rządu państwa na U? No na pewno ekshumacji i godnych pochówków ofiar. I zwyczajnie rezygnacji z symboli banderowskich. Czy jako naród polski, który tak wiele wycierpiał, żądamy zbyt wiele? Wydaje mi się, że nie. Podczas gdy niektórzy z nas wspominają olimpijską historię ze złotymi medalami czy udanymi występami naszych siatkarzy, inni będą teraz śledzić zupełnie inną rywalizację. Właśnie rozpoczęły się nieformalne Igrzyska Olimpijskie Dyplomacji. W centrum uwagi są obchody rocznicy wołyńskiej. Scena jest ustawiona, atleci to nasi politycy, rzecznicy i oczywiście Kościół. Zawody nie mają końca, brakuje tylko wstążki na mecie, a zasady gry są nieco bardziej skomplikowane niż typowy bieg na 100 metrów. Mamy konkurencję w stylu wystąpienie na cześć pamięci, które oceniane jest na podstawie precyzji, empatii i umiejętności równoczesnego zadowolenia wszystkich stron polskich i państwa na U. A oto i nasz premier Mateusz Morawiecki, który wziął głęboki oddech i przygotowuje się do swojego występu z krzyżem w jednej ręce, a ze zniczem w drugiej ręce.
Premier przyjechał do Ostrówek o świcie, wkopał drewniany krzyż w miejscu dawnego krzyża przydrożnego i pomodlił się przed nim.
Ale po co to? Czy na pewno wybrał odpowiedni kolor znicza? Czy jego gesty są wystarczająco szacowne? Zdaje się, że sędziowie byli zadowoleni. No ale czy na pewno? Oczywiście to i tylko jedna z wielu konkurencji. Mamy jeszcze wyścig dyplomatyczny, gdzie zawodnicy muszą zrównoważyć potrzebę upamiętniania ofiar z koniecznością utrzymania dobrych stosunków z Ukrainą. W tej konkurencji szczególnie ważne jest użycie odpowiednich słów, gestów i nawet, o zgrozo, odpowiedniego tonu głosu. Ale nie ma się czym przejmować, rzecznik PiS Rafał Bochenek wydaje się mieć Wszystko pod kontrolą. Do tego mamy polityków, którzy z jednej strony boją się podpaść Zełenskiemu, a z drugiej strony Polakom, bo przecież jesteśmy przed wyborami, prawda? Także krążą zdjęcia po internecie, jak prezydent Andrzej Duda wlazł w pole zboża, żeby położyć wieniec. I położył ten wieniec dla ofiar rzezi wołyńskiej zamiast żądać ekshumacji i godnego pochówku. Ja nie rozumiem, dlaczego nie podnoszą takich dyskusji w momencie, kiedy mamy tak duże napięcia w społeczeństwie, które występują zresztą niepotrzebnie pomiędzy dwoma narodami. No ale zobaczmy, co na ten temat napisał dziennik Gazeta Prawna. Bochenek był pytany w Wirtualnej Polsce, czy są już plany obchodów wołyńskiej. Tak, są czynione przygotowania w tym zakresie, będą obchody państwowe, jesteśmy u progu zakończenia tych przygotowań. Myślę, że za kilkanaście godzin, kilka dni, kilkanaście godzin czy kilka dni, panie Bochenek, będzie stosowny komunikat, powiedział rzecznik. Dopytywany, czy obchody odbędą się w Warszawie, Bochenek powiedział, że są przygotowywane również obchody warszawskie, ale chcemy się wstrzymać z komentarzem, to wymaga dopięcia jeszcze pewnych szczegółów. Rzeczywiście jest przygotowywany kalendarz działań i obchodów warszawskich, dodał. Chcemy uczcić pamięć Polaków, którzy zginęli w całej Rzeczy Wołyńskiej. Można powiedzieć, że od lat jest to niezagojona rana w stosunkach polsko-ukraińskich, stwierdził. Odważnie zresztą. Pytany o związane z tym oczekiwania wobec Ukrainy, określonego zachowania, gestu czy słów, Bochenek odparł, że są oczekiwania polskiego społeczeństwa w tym zakresie. Nic nie powiedział o rządzie. Oczekiwalibyśmy prawdy i nazywania rzeczy po imieniu, dodał. Kwestia ta, jak zaznaczył, przedmiotem jest licznych rozmów. Premier Morawiecki przyjechał do Ostrówek w piątek o świcie wraz z jednym z potomków polskich mieszkańców tej wsi i badaczem zbrodni wołyńskiej doktorem Leonem Popkiem. Trzymajcie się, wkopał drewniany krzyż w miejscu dawnego krzyża i pomodlił się przed nim. Szef rządu zapalił następnie znicz przed figurą Matki Boskiej znajdującej się obok miejsca, w którym kiedyś stał ostrowiecki kościół, oraz odwiedził cmentarz, gdzie pochowane są ofiary rzezi wołyńskiej. Złożył tam wieniec przed pomnikiem wzniesionym ku ich pamięci. I czy samo wkopanie tego drewnianego krzyża nie powinno być już wstydem? Co ten rząd robi z pamięcią tych ludzi? O tych ludziach. Ciekawe, czy po słowach o tej niezagojonej ranie pan Bochenek nie będzie musiał się podać do dymisji. Odwiedziłam różne media społecznościowe, w każdym jest burza w komentarzach. Są ludzie, którzy twierdzą, że jeśli Niemcom wybaczyliśmy, to mieszkańcom kraju na U również powinniśmy wybaczyć. Jednak reparacje od Niemiec to nadal ciepły temat. A gdzie reparacje od państwa na U? Gdzie przeprosiny? Gdzie do jasnej cholery jest ekshumacja i godny pochówek ofiar? To powinno być wartością nadrzędną teraz. Tym bardziej, że tak bardzo zależy im na zjednoczeniu naszych narodów. Niestety niezagojona rana się babra i ciężko się z nią żyje. Rząd, jeśli faktycznie stałby po stronie obywateli, to by ich słuchał, robiłby to, czego obywatele od niego oczekują. Bo ja nie wiem, na co oni czekają. Aż ludzie wyjdą na ulicę?
Napięcie w społeczeństwie już jest i tak na tyle duże, że dziwi mnie to, że nadal nikt z tym nic nie robi. Jedyne rozwiązanie, na jakie wpadli, to cenzura w internecie, której niestety doświadczyłam i dlatego nie wyświetlają się wam moje filmy. To jest ich walka z takim podziałem narodu, ocenzurować, zamknąć twarze i nic nie mówić. Nie bronić prawdy i wartości historycznej, a na koniec podciągnąć to wszystko pod mowę nienawiści. Mimo tego, że mówienie prawdy o faktach, jakie następują, nie jest to mowa nienawiści. Jest to po prostu mówienie prawdy, stwierdzanie faktu. Trzeba po prostu stawić prawdzie czoła i przyznać, że ktoś gdzieś coś popsuł. I jakoś to trzeba będzie naprawić, pozbierać i zlepić w całość. Ludzie będą o tym mówić, będą o tym pamiętać, choćbyście ocenzurowali cały internet, bo Polacy już taką cenzurę przeżyli. I jeśli nie da się drzwiami, to wejdą oknem. A przekaz prawdziwych wydarzeń nadal będzie powtarzany. Za chwilę usłyszymy, że to nie Niemcy, to naziści, to nie Ukraińcy, to nie. Dzisiaj to już w RMF pan z KO powiedział, że to wyszło na to, że to Wołyń zrobił sam taką... Nie żaden człowiek, to Wołyń po prostu tak zrobił. Powiedzieliby, że banderowcy, ale nie mogą, bo go lubią, więc no, czczenie nadal jego, tej osoby jest dla mnie daniem w twarz każdemu Polakowi. A wy co myślicie o tym drewnianym krzyżu Mateusza Morawieckiego? O Dudzie w polu z wieńcem i w ogóle o całej tej sytuacji, która się wydarzyła. A no i koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy będziecie czcić pamięć ofiar zbrodni wołyńskich. Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa!